Patrząc na tabelę, dzisiejszy mecz powinien być chyba bardziej zacięty, tymczasem, mówiąc żargonem piłkarskim, mecz do jednej bramki.
Tak jest. Myślę, że na pewno troszeczkę wpływ na to miał nieobecność Ani Bączyńskiej. Troszkę nas to zaskoczyło. Myślę, że na pewno no jest ważnym ogniwem tej drużyny, ale my musiałyśmy jednak skupić się na sobie, konsekwentnie robić to, co miałyśmy w taktyce. Udało nam się. Jesteśmy bardzo zadowolone, bo to bardzo ważne 3 punkty dopisane do tabeli i liczymy na to, że teraz w Rzeszowie powalczymy o punkty.
To, co dzisiaj było takim kluczowym elementem taktyki?
Myślę, że na pewno dużo nam dała zagrywka. Odrzuciłyśmy wrocławianki od siatki. To nam pozwoliło dobrze funkcjonować blok obrona, bo dziewczyny grały na wysokiej piłce. Troszkę na początku trzeciego seta miałam wrażenie, że właśnie ta zagrywka nie funkcjonowała tak jak wcześniej i wtedy zaczęło się robić troszkę, ten wynik był bliski, więc myślę, że to generalnie przeważyło.
Gratulacje, bo po tym pewnym zwycięstwie w Bydgoszczy również u siebie tutaj wygrywacie. Było nie było z rywalem, który nie zawsze tak był jakoś tam wam po drodze, a dzisiaj pewne zwycięstwo.
Tak.
Tak. No to oceńmy sobie to wygrana, 3 sety. Jak byś oceniła, co było kluczem do tego zwycięstwa pewnego?
Kluczem na pewno była dobra zagrywka, bo dzisiaj robiłyśmy bardzo dużo serii. Myślę, że potem dziewczynom na highballu się grało zdecydowanie ciężej w ataku. Wymusiłyśmy na nich więcej błędów.
I rozumiem, że po tych dwóch meczach wcześniejszych przegranych z Chemikiem, z Łodzią, teraz to zwycięstwo w Bydgoszczy, dzisiaj tutaj na własnym parkiecie, znowu wróciłyście na takie te swoje tory.
No jest to niesamowicie miłe uczucie. Jest to już nasz drugi mecz dobry z rzędu. Także jestem mega dumna z naszej drużyny. No i miejmy nadzieję, że jeszcze w tym sezonie zostały nam dwa mecze rundy zasadniczej i utrzymamy ten poziom.
Muszę tutaj naprawdę pochwalić cały zespół, bo wydaje mi się, że oczywiście zdarzały nam się takie spotkania już w tym sezonie, ale to był naprawdę bardzo równy mecz, patrząc tak pod kątem każdej z nas, każda, która była na boisku, naprawdę zagrała dzisiaj dobre spotkanie i myślę, że dzisiaj nie miałyśmy słabości w żadnym elemencie. Gdzieś tam zawsze można wskazać na coś, że coś funkcjonowało słabiej. Wydaje mi się, że dzisiaj naprawdę zagrałyśmy bardzo równe spotkanie i stąd ten wynik.
No i też chyba takie motywujące, bo w Bydgoszczy pewne zwycięstwo, teraz kolejne takie pewne z Volleyem Wrocław. No i oby ta seria została do końca tej rundy zasadniczej.
No ja myślę, że ta liga w tym sezonie już pokazała, że tutaj każdy z każdym może wygrać.
I wcale te dwa zwycięstwa nasze ostatnie w Bydgoszczy i tutaj na swoim terenie z Wrocławiem no nie były taką oczywistą sprawą. Myślę, że naprawdę musiałyśmy tutaj bardzo dużo pracy włożyć w to, żeby te wyniki wyglądały w ten sposób. Także naprawdę bardzo się z tego cieszę, bo to były dla nas bardzo ważne punkty, to są ważne punkty.
Wrocław jest bardzo niewygodnym rywalem. Osobiście byłem na spotkaniu poprzednim zespołu Wrocławia z Budowlanymi i tam naprawdę bardzo różnie mogło się to spotkanie potoczyć. Dzisiaj osłabione wrocławianki były na jednym skrzydle, ale duże brawa dla naszego zespołu za konsekwencje, a z kolei duży szacunek dlatego, że zespół z Wrocławia pomimo tego braku naprawdę bardzo dobrze się tutaj spisywał.
Co było kluczem do tego zwycięstwa? Dziewczyny mówiły o zagrywce. Coś jeszcze dokładamy?
Myślę, że zagrywka, myślę, że prowadzenie gry i bardzo takie skwapliwe, bym powiedział, wykorzystanie właśnie gdzieś tam dzisiaj bolączek Wrocławia, czyli przeprowadzenie przez prawe skrzydło bardzo dużej ilości grania i jednocześnie kierunki, które utrzymaliśmy w ataku, także bardzo pozytywne.
Po tym zwycięstwie w Bydgoszczy, gdzie tam wygrywaliście w ostatnim pół seta do 9, dzisiaj też pewne wygranie w kolejnych setach. Rozumiem, że gdzieś jest to taka fajna motywacja na koniec tej rundy zasadniczej.
Mamy jeszcze dwa spotkania przed sobą. Jedziemy na bardzo ciężki teren do Rzeszowa i później kończymy rundę zasadniczą u siebie spotkaniem z Radomką. Także zostają nam jeszcze dwa spotkania. Prognostyk fajnie, zdobywamy punkty, ale odpowiedzią, tak jak po każdym spotkaniu, realnie rzecz biorąc, będzie to, że wrócimy do pracy, także przygotować się najlepiej na Rzeszów, a i tam jak najlepiej się zaprezentować przed rozgrywkami play-off.